Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witam wszystkich e, z osobna i każdego. E, dziękuję bardzo Bernadecie za wsparcie, wspomożenie, <clears throat> a w ogóle dziękuję Jackowi Bokiemu, który wspiera mnie co miesiąc. Bez niego by na pewno tego nie było, proszę Państwa. Dziesięciu takich Jacków i można byłoby się zająć e, naprawdę tylko tym przez cały Boży dzień. I materiału jest po prostu nie do przerobienia. Dziękuję również pani Bernadetcie. sto takich pań jak Ber- pani Bernadetta i też mógłbym zająć się tym cały dzień. No ale najwidoczniej na razie muszę zamulać. No i zamulamy z tego względu, że proszę Państwa, w Pakistanie mulista powódź, w dolinie Utar Dystrykt Gilgit potężny wylew mułu. To nie jest cement, to jest muł. To nie jest muł taki, co chodzi typu osioł, tylko taki muł, który jest po prostu zamulający. E, żeby, nie to, żebym się śmiał z tego, bo to nic, nic śmiesznego, proszę Państwa. To jedna z rzeczy, które są nienaturalne w tej chwili na świecie, ale przejdźmy dalej do tego, bo naprawdę materiału jest mnóstwo, a nie chciałbym zanudzać. To już w tobie jest, proszę Państwa, bo taki jest, y, y, zrobiłem dzisiejszy y, tytuł audycji. E, proszę Państwa, to, co mówię od bodajże, nie wiem, już dwunastu czy czternastu lat nawet, y, będzie chyba dwanaście, bodajże tak, trzynasty rok, e, które opowiadamy z wieloma innymi, jak żeśmy rozmawiali jeszcze, jak mnie, posiadałem vloga telerealny T M siedem siedem siedem, jak miałem B B T V i trzynaście innych vlogów, które e, tutaj e, szlachetny e, Jewrej Tube przykasował podczas tych wielu lat, e, kiedy byliśmy obśmiewani, wyzywani od wariatów, od e, debili, od e, foliarzy, od śrubokrętów i tak dalej, i tak dalej. To teraz, proszę Państwa, proszę bardzo, wyznanie z Francji. Rząd potajemnie wszczepił to zaszczepionym. Prawda, mrozi krew w żyłach. To, co było mówione, tak jak mówię, w kuluarach albo przez szeptologów, <laughs> nazywane teoriami spiskowymi, właśnie się znalazło oficjalnie wypowiedziane przez e, francuskie władze, że przynajmniej we Francji, nie wiem, ja nie wiem, czy to jest prawdopodobnie tak samo jest wszędzie, ale to jest tylko potwierdzone na razie z Francji, e, z serca właśnie Francji, czyli z Paryża, wyciekły dokumenty, których rząd wolałby nigdy nie pokazywać świat, światu. Wynika z nich, że właśnie w ciałach osób, które przyjęły szczypawę, co widać, odkryto coś, co nie powinno tam być, czyli tajemniczą syntetyczną nanotechnologię. Badacze medycyny sądowej są w szoku.
No, wysyłane są przez te ciała tych ludzi anomalie magnetyczne, takie jak emisja sygnału Wi-Fi, Bluetooth, nawet z ciał już zmarłych. Koszmar, proszę Państwa, stał się rzeczywistością. Połączenie, ten, ta nanotechnologia w szczepawach jest połączona z siecią pięć G. Jest to niestety przerażająca prawda, która wychodzi na jaw. Główny nurt cały czas próbuje to zagłuszyć, w końcu jednak się wybiło na powierzchnię i mm, doszło, przynajmniej z Francji, te przecieki. To prawdopodobnie tylko wierzchołek góry lodowej, bo e, mm, mówiono o tym więcej wszędzie, o tym, że, mm, że to jest w ich organizmach, wręcz przeciwnie, znaczy wręcz przeciwnie. Wręcz jeszcze bardziej mówili o tym, że mm, może być to też wykorzystane wkrótce właśnie po połączeniu i podłączeniu pięć G, o czym mówiliśmy bardzo, bardzo dawno temu, że jest magnetyzm, dziwna przewodliwość skóry, że niektórzy przyciągają metale, prawda? No, wszystkie takie rzeczy, które dostali w prezencie, kiedy przyjęli prezent. Po prostu, co tu dużo mówić. Dla tych, którzy chcą sobie poczytać całość całego vloga, to przypomnienie prawdy udostępniłem tutaj. Także zapraszam, żebyście sobie weszli, przeczytali. Albo do przypomnienia prawdy wejdźcie sobie, albo do mnie, gdzie tam sobie macie ochotę, jeśli macie oczywiście tę ochotę. Proszę Państwa, w Iranie pożary kolejne, tak zwane nie wiadomo skąd, prawda, przypadkowe, ale to samo się dzieje w Turcji, pożar lasów na Cyprze, pożar lasów w Polsce. Za chwilę zresztą do tego dojdziemy, jakie to są pożary w Polsce, proszę Państwa. Natomiast to, że pamiętajcie to o tym, co jest, omówiłem ostatnio o W H O, które Polska niestety podpisała. Czy jesteśmy gotowi na to, żeby zastosowano po, dla nas przymus fizyczny dla tak zwanego twojego dobra? Dlaczego o tym mówię? Polska ustawa pozwala na przymusowe szczepienie w dwadzieścia cztery godziny, w ciągu dwudziestu czterech godzin, jak tylko zdecyduje sanepid, na przykład, że powinieneś być szczypany, no to jeżeli nie wyrazisz zgody i nie zgłosisz się, to mogą wpaść na chatę. Zgodnie z artykułem trzydziestym szóstym ustawy z dwa tysiące ósmego roku do wykonania decyzji stosuje się środki przymusu bezpośredniego. Wystarczy jedynie decyzja sanepidu. Potem mogą wejść e, służby. E, czy będziemy czekać, żeby to sprawdzić? No raczej wolałbym nie. No, dziś mamy, proszę Państwa, e, nie tylko te przepisy, ale doświadczenia mamy z poprzednich lat ze Srowida i wiecie, co się pokazało przy Srowidzie, tak? Jakie ograniczenia stały się szybko normą i weszły momentalnie w życie. E, czy my jesteśmy w ogóle świadomi na to, co, na co pozwala państwo w sytuacji kryzysu sanitarnego? E, tutaj pożyczyłem od Rafała Pałczego, pozdrawiam.
E, proszę Państwa, ci, którzy mówią tutaj, e, jak mamy wyjść z systemu, jak mamy wyjść z Matrixa. No niestety, jak tutaj widzicie, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym e, telefony stacjonarne praktycznie e, zostały wycofane poprzez e, komórki, prawda? Każdy teraz posiada iPhone'a, nawet nie komórkę, a iPhone'a i nikt nie posiada, albo większość rzadko posiada linie telefoniczne, więc teraz trzeba iść do warsztatu samochodowego i tam ewentualnie wyjść z Matrixa. <laughs> Ale to się oczywiście śmieje, proszę Państwa. Nielegalni emigranci wypchnięci przesiadują pod szkołami. Proszę Państwa, przywożą żołnierze emigrantów. Teraz, z tego co wiem, już mają być skierowana żandarmeria, proszę Państwa. Żandarmeria ma być skierowana do pomocy Straży Granicznej, nie po to, żeby blokować <laughs> emigrantów, tylko żeby ich przewozić do Polski, żeby blokować ludzi, którzy nie życzą sobie ich w Polsce i próbują przeciwstawić się temu. Jest taki ruch, proszę Państwa. Chcą i po prostu nas wszystkich oszukać, co tu dużo mówić. I jak myślicie, proszę Państwa, po co to ci ludzie tutaj są, przesiadują pod szkołami, sami młodzi mężczyźni w wieku dwudziestu do, dwudziestu do trzydziestu lat. Ja nie widziałem tam starszego mężczyzny, to po pierwsze, po drugie nie widziałem żadnej kobiety, nie widziałem żadnego dziecka, więc jeżeli ktoś chce powiedzieć, że to są imigranci. Imigranci, proszę Państwa, to są ci, którzy z całą rodziną emigrują ze swojego kraju z, z tobołami, na legalu dostają papiery, proszę Państwa, możliwość zatrudnienia. Najpierw dostają jakiś tam zasiłek, żeby mogli przeżyć, prawda? Później możliwość podjęcia pracy, potem ewentualnie są im załatwione jakieś mieszkania. A tutaj czegoś takiego nie ma. Imigranci są osiedlani w domu dziecka, przesiadują pod szkołami i, o, i o, patrzą się na jedenastoletnie dziewczynki. To jak myślicie, po co tutaj są? Czy po to, jak już ci skończą podpalać, a nas wepchną w wojenkę? Bo muszą nas wpychać, my już właściwie, zaraz do tego dojdę. My już właściwie w tej wojence jesteśmy, niestety. Mało tego, my ją sponsorujemy. My wszyscy sponsorujemy wojnę Ukrainy z Rosją. Także nie zdziwcie się, jak wkrótce Jakiś tam generał rosyjski zdecyduje, że nie chcą, żeby dowozili z Radomia na przykład broń, czy z Rzeszowa, prawda, czy z Białego, z Białej Podlaskiej. I może będą chcieli cokolwiek zrobić, prawda, w tym kierunku. Jak myślicie, co zrobią? Jak wiedzą, kto daje pieniądze, kto daje broń, kto wspomaga ich, dzięki komu mają to czy tamto, no to każdy normalny prowadzący jakikolwiek konflikt, to nie jest oczywiście normalny konflikt, no powiedzmy sobie szczerze, ale każdy normalny prowadzący konflikt odcina od razu zaopatrzenie i dostawy. To nie jest to, że ja was straszę, ale jedźmy dalej. Jedźmy dalej, proszę Państwa. Co się dzieje w Polsce? Kulisy morderstwa dwudziestoczterolatki z Torunia. Skala brutalności przeraża, proszę Państwa. W ocenie prokuratury, słuchajcie, uwaga, słuchajcie, uwaga, uwaga, słuchajcie. Przyczyną śmierci dwudziestoczteroletniej Klaudii K., która została zamordowana przez dziewiętnastoletniego nielegalnego imigranta z Wenezueli, był, uwaga, udar mózgu. Dostała tego udaru mózgu chyba po tym, jak pas-, napastnik wydłubał jej oczy śrubokrętem. Czy wy słyszycie, co ja mówię? Czy wy słyszycie, co ja mówię? Czy to oznacza, że w Polsce już jest poprawność polityczna? Zostawiam wam z tym yy, dla was. Proszę Państwa, informacja z pierwszej ręki od prezesa partii Korwina. Nie lubię podawać od niego mm, wiadomości, bo wiecie, że to rodzinny interes. E, w każdym razie ta żandarmeria stąd też, to też jest podane z innych, z innych miejscówek ta wiadomość, że właśnie o to, to, o czym mówiłem, że żandarmeria będzie podzielona na dwie grupy. Jedna ma walczyć niby z imigrantami, a druga z patrolami obywatelskimi. Także po prostu będą przewozić przez granicę państwa, no i tyle. Żeby żadnej walki z emigrantami nie będzie, będą walczyć z patrolami obywatelskimi. Bo w końcu Donaldinho obiecał przecież Urszulce, że wdroży pakt imigracyjny w Polsce i posłusznie wykonuje zadanie.
Że Polacy pod Grunwaldem walczyli o wolność naszą i waszą?
No nie.
Ano właśnie.
Uda.
A czy pan wie, że Polacy pod Grunwaldem walczyli o wolność naszą i waszą?
No nie.
Ano.
A no właśnie. I teraz.
Rezerwami walutowymi. A my, jak zwykle, zostaniemy tylko z długami w imię zasady Polska w ruinie, ale sława Ukrainie.
Jeszcze raz.
Ukraina nigdy wcześniej w swojej krótkiej historii nie miała tak dużo rezerw walutowych i złota. Nieźle jak na kraj, który prowadzi nierówną wojnę, prawda? Coś mi się zdaje, że jak się ta wojna skończy, to nastąpi wielka emigracja elit rządzących tym krajem, razem z tymi sztabkami, razem z tymi rezerwami walutowymi. A my, jak zwykle, zostaniemy tylko z długami w imię zasady Polska w ruinie, ale sława Ukrainie.
Właśnie, dziękujemy Paweł Wyrzykowski. Nie wszyscy młodzi jeszcze mają nawalone pod sufitem i tylko patrzą w iPhone. Także Paweł, dziękujemy Ci bardzo za ten kawałek, który nagrałeś. Proszę Państwa, znowu wiadomość z Konfederacji Korony Polskiej. Wywiad U S A ostrzegł w tym tygodniu polskie tajne służby o zwiększonej aktywności komórek nacjonalistów ukraińskich w Polsce, podkreślając, że gromadzą broń i organizują szkolenia militarne na terenie całej Polski. Pan Szymowski twierdzi, że informacja ta pochodzi z trzech źródeł w polskich służbach. Sprawdzamy. Pożar hotelu w nocy z niedzieli na poniedziałek w Nowym Brzesku. Nieoficjalnie mieszkali tam Ukraińcy, którzy nie chcieli opuścić lokalu po tym, jak budynek został sprzedany. Sprzedaliście budynek? Nie będziemy mieli gdzie mieszkać? To i wy nie będziecie mieli gdzie mieszkać. I go podpalili. Jo. Ale kto? Oto jest pytanie, no. Natomiast nie słuchamy tego, co mówi nam, proszę Państwa, czy to są polskie służby, jeszcze tego już nie wiem, ale y, pan redaktor Leszek Szymowski, jak twierdzi wywiad amerykański, ostrzegł, że tajne służby o zwiększonej aktywności komórek nacjonalistycznych, nacjonalistów ukraińskich w Polsce filmują. To nie jest jedyny pożar w ciągu ostatnich kilku dni, tygodni, yy, właściwie całego lipca i czerwca przez Polskę przetoczyły się różnego rodzaju pożary. Dodajcie je do siebie, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Natomiast tutaj jest bardzo ważny temat.
Oczyszczalnię i infrastrukturę wodną. Od tamtej pory powodzie. Coraz częstsze. Te same tereny. Te same scenariusze. A po wszystkim Wody Polskie wykupują domy i działki zalewowe. Tanio. Przypadek? A może plan? Tahal zniknęła. Została struktura, która działa, ale nikt nie wie dla kogo naprawdę. Bo dziś woda to nie tylko żywioł. No, to kontrola. Połącz fakty i sam zdecyduj, kto tu naprawdę trzyma ster. Słyszałeś o...
Dokładnie. Połącz fakty i sam zdecyduj, kto tam trzyma ster.
Słyszałeś o wodach polskich? Wodach polskich? Niby
Tachal pozostawił w dwa tysiące siedemnastym, są teraz zarządzającą wody w Polsce, nie wiadomo kto oczywiście, ale nikt nie zostawił tych wód w Polsce, tylko po prostu nie ma ich jako właścicielów. Po prostu, a dalej kierują. Więc no, nikt nie zostawia teraz wody. Słyszeliście, że w Argentynie też woda została wykupiona, proszę Państwa, wykupiona. A propos jeszcze Ministerstwa Obrony Narodowej, to Kosiniak-Kamysz w piątek podpisał umowę o udzieleniu Polsce gwarancji kredytowej w wysokości czterech miliardów dolarów na modernizację polskiej armii. Potwierdziliśmy sojusz polsko-amerykański, jesteśmy przykładem dla Europy w sprawie wydatkowania pieniędzy na bezpieczeństwo, powiedział szef Ministerstwa Obrony Narodowej. Gwarancja kredytowa ze strony Stanów Zjednoczonych udzielona będzie w ramach programu Foreign Military. Nie wiem, z czego tu się, proszę Państwa, mm, cieszyć, ale dodam do tego jeszcze inną wiadomość. Departament Stanu U S A poinformował również o zatwierdzeniu sprzedaży Ukrainie sprzętu i usług, które mają służyć wsparciu i utrzymaniu amerykańskich systemów obrony powietrznej A D F o łącznej wartości sto osiemdziesiąt milionów dolarów. Rząd Ukrainy zwrócił się z prośbą o zakup sprzętu i usług w zakresie szkolenia, konserwacji i modernizacji istniejących systemów obrony powietrznej pochodzenia amerykańskiego. Co ciekawe, spłacąc ten dług będzie Unia Europejska, czyli Polska, która już spłaca odsetki od długu Ukrainy. Innymi słowy, proszę Państwa, Polska sponsoruje wojnę Ukrainy z Rosją. Nie pomaga, a sponsoruje. I ty, Polaku, płacisz na to podatki. Płacisz na wojnę Ukrainy z Rosją. Ty ją opłacasz. No po prostu ile tematów jest dzisiaj, to yy, dlaczego Atorek zajmuje się na przykład plotkami, bzdurami, a nie opowie o takich tematach? Pokażcie, przekażcie mu. Ma takie zasięgi, niby wszystko może. No okazuje się, że jednak nie trzeba gadać to co, bo pieniążki płacą za siedem y, filmików, co? No właśnie. No ale co ja tam wiem? Przecież ja nic nie wiem, co ja tam, na niczym się nie znam, nie jestem jakimś tam ani magistrem, ani prawnikiem, jak, jak Tor, nie? Ten czy tamten. I zobaczcie, czym się cieszyć, że cztery miliardy dolarów dosta- dostaną na modernizację polskiej armii, tylko że oni nie dostaną tych czterech miliardów dolarów. Oni im dadzą cztery miliardy dolarów w towarze, czyli w syfie, którym się pozbędą i przehandlują. Z tych czterech miliardów dolarów się zrobi czterdzieści cztery miliardy dolarów, bo przecież czas, bo, bo podatki, bo, bo opłaty i tak dalej. A Departament Stanu Amerykańskiego, Stanów Zjednoczonych, proszę Państwa, pięknie handluje. Donald Trump, jaki by nie był, bo jest S K R-em, to jednak jest biznesmenem, proszę Państwa. I co tu dużo mówić. Sprzedał najpierw Ukraińcom system obrony powietrznej, a potem im sprzedaje teraz za sto osiemdziesiąt milionów dolarów, proszę Państwa, doładowanie <laughs> systemu obrony powietrznej w nowości technologiczne. I za chwilę będzie sprzedawał następne. Tak się zarabia pieniądze. A Polska się znowu na następne cztery miliardy dolarów, pan Kosiniak-Kamysz Polskę za, zadłuży. Dlatego, słuchajcie, kto się martwi, że euro będzie w Polsce? Nie będzie euro w Polsce. A wiecie dlaczego? Dlatego, że Polska zbankrutuje. A jak zbankrutuje, firma bankrutuje, to wiecie o tym, że jest rozgrabywana. Więc y, Ukropol i podział kraju bardzo wkrótce możliwy. Nie to, żebym chciał, ale widzę, co się dzieje, proszę Państwa. Także tak, tak jest pięknie. Natomiast y, nie mówiąc już o tym, że to są bardzo ważne sprawy. Nie mówiąc już o tym, że Donald Trump i Bill Clinton, proszę Państwa, były i obecny prezydent Stanów Zjednoczonych, znaleźli się wśród kilkudziesięciu celebrytów, których listy znalazły się w albumie urodzinowym sporządzonym w dwa tysiące trzecim roku dla skazanego przestępcy seksualnego Jeffrey'a Epsteina przez jego ówczesną partnerkę. Na spotkaniu z Donaldem Trumpem się jeden, jeden pan wywalił ze zdjęciem. Trump, powiedz, jak było z Epsteinem, Donald nakazał go wyprowadzić. Także no chyba tak pięknej tej całej prawdy to nie powie. Prawda? Natomiast, proszę Państwa, Sławosz Uznański-Wiśniewski właśnie wrócił do Polski, jak, jak doskonale wiecie, i okazuje się, że jego tatuś jest z Kielc. To nie wiem, czy on też jest z Kielc, w każdym razie on jest z Łodzi w każdym razie. Natomiast tatuś jest z Kielc, bo z Kielc też jest firma Lajofood, które pierogi zajadał sobie Sławosz Uznański na, w studiu chyba <laughs> astronautycznym, tak można powiedzieć. W każdym razie pan y, ja pierdzielę Sławosz Uznański, piękne imię, y, bo sława i uznanie, prawda, za nim idzie, proszę Państwa, już się doczekał swojego, słuchajcie, y, pomnika w ogrodzie botanicznym w Kielcach, tak? Proszę bardzo, oto on. Tak! <laughs> To nie są żarty. <laughs> Mówię poważnie. Naprawdę, sprawdźcie to, bo ja też w to nie wierzyłem, ale jednak my nie jesteśmy w jakimś Matrixie, my jesteśmy w disneyowskiej kreskówce, proszę Państwa.
To już nie są żarty, to już nie są żarty. Ale prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, jeszcze to dodam i ostatni temat za chwilę a propos tego pana Sławosza. Pan Zełenski powiedział, że zwróci się do przywódców z prośbą o sfinansowanie europejskich, sfinansowanie podwyżek pensji na ukraińskich wojskowych, proszę Państwa, bo chce ich zachęcić do walki większymi pieniędzmi. Nie wiem, jak można kogoś zachęcać do zabijania kogoś za pieniądze. To jest dla mnie w ogóle niezrozumiałe, ale cóż, nie znam się najwyraźniej. Panie Zełenski, pan powinien powiedzieć prosto do pana Donalda tutaj y, Tuska, żeby, że chce podwyżki, bo to przecież my będziemy płacić te pieniądze y, im, a nikt inny, bo my płacimy przecież. Ostatnio zapłaciliśmy za pensję w całej, całej Ukrainie dla wszystkich y, z budżetówki. Cała budżetówka opłaca Polska i sponsorujemy tą wojnę. Także no, nie powinniście się tym dziwić w ogóle, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zobaczcie tutaj, bo chciałbym wam pokazać właśnie, jak wygląda pewna sprawa. O. Tak by musiał zrobić Sławosz Uznański. Ale wtedy by już niestety nie wrócił. Właśnie przed chwilą widzieliście to, jak się rozbiła właśnie rakieta o tak zwany firmament. I Sławosz Uznański no nie mógłby mieć uznania, chyba że tylko w studio. I na tym, proszę Państwa, dzisiejszy wieczór zakończę tymi, no nie powiedziałbym, żeby wspaniałymi wiadomościami, bo nie są one ciekawe, ale słuchajcie, jak na, jak na bitwę pod Grunwaldem.
Właśnie. Uda. A czy pan wie, że Polacy pod Grunwaldem walczyli o wolność naszą i waszą? No nie. Ano właśnie.
A no właśnie, no właśnie. I zwierzchnicy Berlina też tego nie wiedzą, proszę Państwa, chyba <laughs> jednak. I próbują przerzucać. Natomiast, yy, mój Boże, moje kondolencje dla rodziny tej yy, biednej dziewczyny, dwudziestoczteroletniej Klaudii K., bo yy, ja sobie nie, po prostu nie wyobrażam, co jej rodzina musi przechodzić, słuchając tych bzdur, które yy, omawiają w sądzie i, i twierdzą, że niestety, proszę Państwa, przyczyna śmierci według nich była inna, że to nic nie znaczy, że wydłubał jej oczy śrubokrętem. Po prostu nie mam słów, proszę Państwa. Nie mam słów.
Według nich był przyczyną śmierci był udar mózgu. E, naprawdę nie wiem, co bym zrobił w tym wypadku, nawet nie chcę myśleć, ale to jest chyba kwestia czasu, kiedy ludzie wezmą sprawę w swoje ręce. Nie wiem, czy oni właśnie tego chcą. Możliwe, że właśnie tego oni chcą. Dlatego są te, ten podwyższony mm, alert w Polsce aż do bodajże połowy sierpnia, bo chyba dopiero trzeciego e, ma być zaprzysiężony, czy będzie już nowy, nowy prezydent. To już inna para kaloszy. No nie mój w każdym razie, ani jeden, ani drugi. No dobrze, nie będę zamęczał. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia. Pozdrawiam, dziękuję. Dla jak możecie, to blikujcie, sponsorujcie, lajkujcie, nie lajkujcie, łapkę w górę, łapkę w dół. Podajcie komuś, jeżeli uważacie, że jest ciekawe. Jeżeli nie uważacie, że jest ciekawe, to wyrzucić, porwać, zapomnieć i więcej nie wracać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Do usłyszenia. Czołem Wielkiej Niepodległej Narodowej Polsce. Cześć.